Dzisiaj pokażę Wam, jak zamienić bransoletkę za 4 zł w prawdziwą biżuterię. Pomysł znalazłam na serwisie pomyslodajnia.pl. Najpierw wygładzacie bransoletkę papierem ściernym. Następnie nakładacie dwie warstwy farby akrylowej. Farba powinna być ciemniejsza od drewna. Teraz bransoletkę pokrywacie medium do spękań. Powinniście malować długimi pociągnięciami w jednym kierunku. Gdy medium do spękań wyschnie, ponownie nakładacie warstwę farby akrylowej. Gdy farba wyschnie, z dowolnego materiału bądź serwetek wycinamy wybrane przez nas wzory. Przyklejamy je za pomocą kleju oraz lakieru. Wykonanie takiej bransoletki nie powinno Wam zająć więcej niż 15 minut. Całkowity koszt to około 20 zł. Czekam na Wasze pytania i propozycje prezentów. Piszcie do mnie na natalia.pomyslny@gmail.com.